Tama. Trening skupienia jest praktyką mającą uczynić umysł pewnym i stabilnym. Prowadzi on do spokoju umysłu. Zazwyczaj nasze umysły są ruchliwe i niecierpliwe. Ciężko je kontrolować. Umysł dziko podąża za zmysłowymi rozproszeniami uwagi, zupełnie jak woda spływająca w tę czy w tamtą stronę. Mimo to ludzie wiedzą, jak kontrolować wodę, co okazuje się być bardzo pożyteczne dla wszystkich. Ludzie są sprytni. Wiedzą, jak spiętrzyć wodę, tworzyć ogromne zbiorniki i kanały. Wszystko po to, by pokierować wodą i sprawić, by można było ją jeszcze lepiej wykorzystać. Nie chcą, by płynęła nieuregulowana, tworząc kilka niewielkich starorzeczy, marnując się zupełnie. Tak samo ograniczany tamami i kontrolowany, stale trenowany umysł wielce na tym skorzysta. Budda nauczał: wytrenowany umysł przynosi prawdziwe szczęście. Zatem dobrze trenujcie swoje umysły, by doświadczyć najwyższych korzyści. Podobnie zwierzęta, które widzimy wokół nas, słonie, konie, muszą zostać wytresowane, zanim będą się nadawać do pracy. Ich siła przynosi nam korzyści tylko wtedy, jeżeli wcześniej zostaną one poddane tresurze. W ten sam sposób wytrenowany umysł przyniesie wielokrotnie więcej dobrodziejstw niż umysł niewytrenowany. Budda i jego szlachetni uczniowie, każdy z nich, zaczynali tak samo jak my, z niewytrenowanymi umysłami. Jednak spójrz na to, jak wielkim szacunkiem darzymy ich obecnie i ile korzyści możemy wyciągnąć z ich nauczania. Co więcej, zważ na to, ile korzyści dla całego świata wypłynęło z nauk tych, którzy poddali swoje umysły treningowi, by osiągnąć wolność idącą z nim w parze.
Kontrolowany i wytrenowany umysł jest lepiej wyposażony, by pomagać nam w każdej profesji czy sytuacji. Zdyscyplinowany umysł utrzyma nasze życie w równowadze, sprawi, że praca będzie lżejsza oraz pogłębi rozsądek kierujący naszymi czynami i będzie nad nim czuwał. Na końcu nasze szczęście wzrośnie odpowiednio do stopnia, w jakim poddamy nasz umysł właściwemu treningowi.